Dzisiaj pokażę Wam, jak będę otwierać tą paczkę. Jest to paczka z trzema żarówkami. Jeszcze Wam nie powiem, jaka firma. Podpowiem Wam tylko to, że, że są tam żarówki Polamp nowe w oryginalnych pudełkach, ale reszty Wam nie powiem. No i właśnie chcę Wam pokazać, jak to otwieram. Nie wiem, czy wszystko widać. No chyba tak. No, otwieramy. O, cyk, pyk, tu, tu. To. Co my tu mamy? Co my tu mamy za towary? Ten się nam tak rzuca. Pierwszy. Tesla dwadzieścia pięć watów z Czechosłowacji. Chyba z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego, bo jest siedemdziesiąt jeden. Nie wiem, jak to w Teslach jest, ale jest tutaj w drugim tym jest siedemdziesiąt jeden, to chyba z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym, że wtedy ją wyprodukowali. No to wtedy ta żarówka ma, ma pięćdziesiąt dwa lata. O, to stare już. No. No i dobra, tu mamy tą pierwszą żarówkę. No gdzieś sobie odłożę. Gdzie ja mam tutaj jakieś dobre miejsce? Dobra, tutaj mam dobre miejsce. O. A tu jest coś takiego małego. Wezmę, tylko wyjmę też to. Już zdejmę pudełko. Jeszcze je rozłożę. Tutaj od... się da tak rozłożyć, jak są takie. No. Oto w taki sposób można rozłożyć. Tu je można rozciąć. Na górze taśmę. To też można rozłożyć, ale to nie o tym. No, to tyle z tego. Otworzę jednak pierwszą tą. Po pudełku jeszcze nie wiecie, co to za firma, chyba że jest, chyba że już po pudełku umiecie rozpoznać. Jest to Polamp sto pięćdziesiąt watów. A, no jeszcze powiem, ile kosztowały te żarówki. Tamta Tesla dwadzieścia pięć watów, jedenaście złotych. Ta dwadzieścia dwa złote, ten Polamp sto pięćdziesiąt watów. Jest tutaj nawet cena na stare pieniądze, osiemdziesiąt dziewięć złotych. Polamp. Jest data produkcji? Nie ma. A na gwincie też nie ma. No to z którego roku nie wiemy, ale wiemy, że Polamp. No i to jest kolejna rzecz. Kolejna to też jest Polamp. Taki malutki, żarówka tablicowa Polamp. Ona jest z osiemdziesiątego szóstego chyba. Cena na stare pieniądze trzydzieści sześć, trzydzieści osiem albo trzydzieści dziewięć złotych. Nie wiem, jest trochę rozmazane.
Ona jest piętnaście watów. I tak, mam już taką jedną używaną, co mam, miałem ją w lampie z lodówki. No i mam, no, i ta kosztowała pięć złotych. No i to będzie na tyle.